W ostatni wtorek, czyli pierwszy wtorek po pierwszym poniedziałku listopada, odbyły się wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych Ameryki. Były to wyjątkowe wybory, bowiem odbywały się w cieniu pandemii, która absolutnie rezonuje na przebieg nie tylko kampanii, ale będzie też miała swoje znaczenie dla wyniku końcowego. Do gry o Biały Dom stanęło dwóch kandydatów w dość zaawansowanym wieku. Donald Trump, ubiegający się o reelekcję, lat siedemdziesiąt cztery, dla którego wyznacznikiem kampanii stało się hasło Make America Great Again, i kandydat Partii Demokratycznej Joe Biden, lat siedemdziesiąt sześć, którego hasło zamknęło się w twierdzeniu Make America Normal Again. Wyjątkowość tych wyborów oczywiście polega na tym, że, tak jak wspomniałam, odbywają się w cieniu pandemii i to ma absolutnie wyjątkowe skutki. Pierwszy silny, silny skutek czy implikacja, która być może zadecyduje o wyniku końcowym, to jest rejestracja ponad stu milionów, stu milionów wyborców w tak zwanym early voting. Z badań wynika, że zdecydowaną większość wyborców, którzy oddali głos za pośrednictwem tradycyjnej poczty i poczty mailowej, stanowią, stanowi, stanowi zaplecze kandydata demokratów. Tegoroczna kampania określana jest jako jedna z bardziej chaotycznych. Wynikały, wynikały z, wynika to oczywiście z pandemii koronawirusa, która rezonowała na trudności w organizacji spotkań bezpośrednich z wyborcami obu kandydatów, ale także negatywnie oddziaływała na stały element tradycji amerykańskich kampanii prezydenckich, jaką są debaty. Zazwyczaj w historii Stanów Zjednoczonych odbywają się trzy debaty prezydenckie. W tym roku odbyły się zaledwie dwie, z czego pierwsza została określona nie tylko przez dziennikarzy, ale także przez analityków stosunków międzynarodowych jako najgorsza debata w historii Stanów Zjednoczonych, w których uczestniczyli kandydaci. Przypominała ona absolutnie jatkę dwóch licealistów którzy aspirują do urzędu przewodniczącego klasy, aniżeli poważnych mężów stanów, którym zależy na przewodzeniu Stanom Zjednoczonym, a tym samym społeczności międzynarodowej. Poza rekordową ilością obywateli, którzy zagłosowali w wyborach w tym wcześniejszym głosowaniu, kolejny rekord padł w kontekście ilości głosów, które do tej chwili zgromadził kandydat demokratów. Otóż Joe Biden na chwilę obecną uzyskał ponad siedemdziesiąt milionów głosów, co jest absolutnym rekordem, które do tej pory dzierżył Barack Obama, bowiem czterdziesty czwarty prezydent U S A, Barack Obama, w roku dwa tysiące ósmym uzyskał sześćdziesiąt dziewięć przecinek pięć miliona głosów oddanych właśnie na niego. Także te wybory zaskakują, przede wszystkim zaskakują frekwencją. Mamy także rekordową frekwencję, bo jest ona na poziomie sześćdziesięciu sześciu punktów procentowych, co oznacza, że sztabom udało się zmobilizować swoich zwolenników, a także pozyskać tych, którzy do tej pory w wyborach nie uczestniczyli. Duży oczywiście wpływ miała na to możliwość wcześniejszego zagłosowania. Wielu Amerykanów obawiało się wtorkowego pójścia do urn wyborczych, co oczywiście jest związane z kowidem, a Stany Zjednoczone niestety zbierają jego śmiertelne żniwo. Tylko w tym tygodniu, w ciągu jednego dnia, zakażonych zostało sto tysięcy osób, co jest absolutnym rekordem, ale w tym przypadku dość negatywnym. Od wtorku liczone są głosy, które mają wyłonić kolejnego prezydenta Stanów Zjednoczonych. W Stanach Zjednoczonych system wyborczy jest dość skomplikowany. Najpierw odbywa się głosowanie bezpośrednie w każdym z poszczególnych stanów, a każdy stan wybiera swoich elektorów, którzy de facto ogłoszą zwycięzcę tegorocznego wyścigu do Białego Domu. W głosach elektorskich na tą chwilę, czyli na czwartek, wygrywa Joe Biden. Do tej pory udało mu się zgromadzić dwieście sześćdziesiąt czterech elektorów versus dwieście czternastu, których ma Donald Trump. Aby móc wygrać wybory, trzeba osiągnąć, trzeba osiągnąć poziom dwieście siedemdziesięciu elektorów. Oba sztaby wyborcze z niecierpliwością czekają na wyniki głosowań w takich stanach jak Georgia, która posiada szesnastu elektorów, Północna Karolina i to jest aż piętnastu elektorów i języczek uwagi te, tegorocznych wyborów, czyli Pensylwania i dwudziestu elektorów do zagospodarowania. Według publikowanych przez różne serwisy amerykańskie informacji w wymienionych przed chwilą stanach przewagę kilkunastoprocentową ma Joe Biden, ale do momentu braku potwierdzenia przez lokale wyborcze i komitety, które tym zarządzają, na razie nie możemy przesądzać zwycięstwa. Może okazać się sytuacja, w której Donald Trump zgarnia pulę czterech stanów, które są jeszcze znakiem zapytania i to mu daje przewagę dwieście siedemdziesiąt jeden elektorów i zwycięstwo. Oczywiście wszystko może się jeszcze zdarzyć, szczególnie że sztab prezydenta walczącego o reelekcję już zapowiedział pozwy składane do sądów stanowych o ponowne przeliczenie głosów, szczególnie tam, gdzie te różnice są niewielkie. Wszelkie regulacje co do um, przebiegu ponownych głosowań określa, określa prawo stanowe. I tutaj zawiłości prawnych jeszcze jest bardzo dużo przed nami, więc na pewno czeka nas ostra walka o Biały Dom i wiele wskazuje na to, że nawet dzisiaj nie poznamy ostatecznego zwycięzcy.
No
Pewnego rodzaju, pewnego rodzaju zagrożeniem dla demokracji amerykańskiej i przebiegu procesu wyborczego i być może przekazania władzy jest, są dość nierozsądne wypowiedzi kandydata walczącego o reelekcję. Bowiem już we wtorkowy wieczór na Twitterze prezydent Donald Trump opublikował post, w którym ogłosił się zwycięzcą wyborów i podważył sens dalszego przeliczania głosów. To spotykało się z ogromną krytyką nie tylko zwolenników kontrkandydata Trumpa, czyli Joe Bidena, ale przede wszystkim konstytucjonalistów, analityków, środowiska dziennikarskiego. Twitter także zareagował dość szybko i ten post został usunięty. Agresywna retoryka niestety nie pomaga w procesie wyborczym w Stanach Zjednoczonych. Już teraz obserwowane są zjawiska wyrażające się w protestach pokojowych bądź bardziej agresywnych marszach, które blokują autostrady, podpaleniem, podpalań śmietników, tak? To, to wszystko nie służy, nie służy pokojowej tranzycji władzy, o ile oczywiście do niej dojdzie. Jedno jest pewne, te wybory są wyjątkowe.
To jest zderzenie dwóch różnych wizji Stanów Zjednoczonych, nie tylko polityki wewnętrznej, ale również roli Ameryki we współczesnych stosunkach międzynarodowych.